Kawę z Bogiem. Od poniedziałku do piątku spotykamy się, żeby czytać wspólnie Pismo Święte. Jest to Stary Testament. Jesteśmy dzisiaj, rozpoczynamy, jestem taka podekscytowana, bo tak lubię przechodzić do kolejnej księgi, do jakiegoś kolejnego etapu, bo rozpoczynamy dzisiaj pierwszą księgę królewską. Co tu się będzie działo? No, jesteśmy po tylu krwawych rzeziach, <laughs> że ciągle mamy nadzieję <laughs> na coś delikatniejszego, ale czytamy, zobaczymy, przyjmiemy wszystko, co jest. Więc czytam i zapraszam do słuchania, też do czytania samodzielnie w swoim domu, bo ja dlaczego robię to, co robię, dlaczego to właśnie czytam publicznie, dlatego że Pismo Święte w moim życiu odegrało olbrzymią rolę i odgrywa ciągle. Doszło do wielkiego przełomu w moim życiu, gdy zaczęłam czytać. To tak w skrócie wielkim. Na lepsze, na lepsze. <clears throat> Gdy król Dawid się zestarzał i posunął się w latach, choć go okrywano derkami, nie mógł się rozgrzać. Rzekli do niego jego słudzy: należałoby poszukać dla naszego pana króla młodej dziewczyny, która by była przy królu i pielęgnowała go i sypiając z nim ogrzewała naszego pana króla. O. I szukano pięknej dziewczyny po całym obszarze Izraela, a gdy znaleziono Abiszag Szunamitkę, przyprowadzono ją do króla. Była to bardzo piękna dziewczyna, pielęgnowała i obsługiwała króla, lecz król z nią nie obcował. Wtedy Adoniasz, syn Hagity, chełpił się i mawiał: ja zostanę królem. I sprawił sobie wozy i konie i dobrał sobie świtę z 50 mężów. Jego ojciec nigdy go nie karcił, mówiąc: dlaczego tak postępujesz? Również i on był bardzo urodziwy, a według czasu urodzenia szedł zaraz po Absalomie. Był on w zmowie z Joabem, synem Serui, i z Ebiatarem, kapłanem, którzy popierali Adoniasza. Natomiast kapłan Sadok i Benaja, syn Jehojady, i prorok Natan z Szymei i Rej <clears throat> oraz rycerstwo Dawidowe nie byli za Adoniaszem. Gdy raz Adoniasz składał ofiarę z owiec i bydła i tucznych cieląc przy śliskim kamieniu, który jest obok źródła foluszników, <clears throat> zaprosił wszystkich, <clears throat> przepraszam, <clears throat> zaprosił wszystkich swoich braci, synów królewskich i wszystkich pochodzących z Judy dworzan królewskich. Lecz nie zaprosił proroka Natana i Benai i rycerstwa i Salomona, swojego brata. Wtedy rzekł Natan Do Batszeby, matki Salomona. Czy nie słyszałaś o tym, że Adoniasz, syn Hagity, obwołał się królem bez wiedzy naszego pana Dawida? Idźże teraz, pozwól, że ci dam radę i ratuj swoje życie i życie twojego syna Salomona. Idź zaraz do króla Dawida i powiedz mu: przecież przysiągłeś, panie mój królu, twojej służebnicy, mówiąc: Salomon twój syn zostanie po mnie królem, a on zasiądzie na moim tronie. Dlaczego więc został królem Adoniasz? Otóż gdy ty jeszcze będziesz tam rozmawiać z królem, ja wejdę po tobie i potwierdzę twoje słowa. I weszła Batszeba do króla, do komnaty. Król zaś był już bardzo stary, a Abiszag, Szunamitka, usługiwała królowi. Gdy zaś Batszeba przyklęknęła i oddała królowi pokłon, król zapytał: czego chcesz? A ona mu odpowiedziała: <clears throat> Panie mój, ty przysiągłeś twojej służebnicy na Pana Boga twego, Salomon twój syn zostanie po mnie królem i on zasiądzie na moim tronie. Tymczasem zaś Adoniasz został królem, a ty, mój panie królu, o tym nie wiesz. Kazał on zabić na ofiarę wiele wołów i tucznych cieląt i owiec i zaprosił wszystkich synów ich królewskich i Ebiatara, kapłana, i Joaba, dowódcę wojska. Lecz Salomona twojego sługi nie zaprosił. Na ciebie, panie mój królu, zwrócone są oczy całego Izraela, abyś im ogłosił, kto zasiądzie na tronie mojego pana, króla po nim. W przeciwnym razie, gdy pan mój król zaśnie z ojcami swoimi, ja i syn mój Salomon zostaniemy uznani za buntowników. A gdy ona jeszcze rozmawiała z królem, przyszedł Natan prorok. I doniesiono królowi: oto Natan prorok przyszedł. Stanął więc Natan przed obliczem królewskim i oddał królowi pokłon do samej ziemi. I rzekł Natan: Panie mój królu, czy ty tak rozstrzygnąłeś, Adoniasz zostanie po mnie królem i on zasiądzie na moim tronie? Gdyż wstąpi dzisiaj i kazał zabić na ofiarę wiele wołów i tucznych cieląt i owiec i zaprosił wszystkich synów królewskich i dowódców wojska i Ebiatara kapłana i jedzą i piją oto u niego i wołają: niech żyje król Adoniasz.
Mnie wszakże, twojego sługi i Sadoka, kapłana, i Benai, syna Jehojady, i Salomona, twojego sługi, nie zaprosił. Czyżby od mojego pana króla wyszła ta rzecz, a nie powiadomiłbyś twojego sługi, kto zasiądzie na tronie mojego pana króla po nim? Odpowiadając, król Dawid rzekł: Przywołajcie mi Batszebę. A gdy weszła i stanęła przed obliczem króla, przysiągł król, mówiąc: Jako żyje Pan, który wybawił życie moje z wszelkiej niedoli, iż jak przysiągłem ci na Pana Boga Izraelskiego, mówiąc: Salomon, twój syn, zostanie po mnie królem i on zasiądzie na moim tronie po mnie, tak uczynię w dniu dzisiejszym. I przyklęknęła Batszeba i oddała królowi pokłon do samej ziemi i rzekła: Niech mój pan król żyje na wieki. Potem król Dawid rzekł: Przywołajcie mi Sadoka, kapłana, i Natana, proroka, i Benaję, syna Jehojady. A gdy przybyli przed oblicze króla, rzekł król do nich: Weźcie z sobą sługi waszego pana, następnie wsadźcie Salomona, mojego syna, na moją mulicę i zaprowadźcie go do Gichonu. Tam namaści go Sadok, kapłan, i Natan, prorok, na króla nad Izraelem. Potem każcie zadąć w rogi i zawołajcie: Niech żyje król Salomon. Potem idźcie za nim, gdyż przyjdzie i usiądzie na moim tronie. On zostanie królem po mnie, jego bowiem ustanowiłem księciem nad Izraelem i Judą. I odpowiedział Benaja, syn Jehojady, królowi: Niechaj Pan Bóg mojego Pana powie na to, niech się tak stanie. Jak był Pan z moim panem królem, tak niech będzie z Salomonem i niech wyniesie jego tron ponad tron mojego pana, króla Dawida. Następnie zeszli Sadok, kapłan, i Natan, prorok, i Benaja, syn Jehojady, wraz z Kreteńczykami i Pletejczykami i wsadzili Salomona na mulicę króla Dawida i zaprowadzili go do Gichon. Potem wziął Sadok, kapłan, róg z olejem z namiotu i namaścił Salomona, po czym zadęli w róg, a cały lud zbrojny zawołał: Niech żyje król Salomon. I pociągnął za nim cały lud zbrojny, grając przy tym na fletach i wykrzykując tak radośnie, iż nieledwie ziemia pękała od ich okrzyków. Usłyszał o tym Adoniasz i wszyscy zaproszeni, którzy byli u niego, a właśnie skończyli ucztę. Gdy jednak Joab usłyszał głos rogu, rzekł: Co znaczy ta wrzawa w mieście? A gdy on jeszcze mówił, oto nadszedł Jonatan, syn Ebiatara, kapłana. Adoniasz zaś rzekł: Niech wejdź, gdyżeś mąż dzielny i zapewne pomyślną wieść przynosisz.
Na to Jonatan odrzekł Adoniaszowi: Niestety nie, nasz pan król Dawid ustanowił Salomona królem. Król wyprawił z nim Sadoka, kapłana, i Natana, proroka, i Benaję, syna Jehojady, wraz z Kreteńczykami i Pleteńczykami i wsadzili go na mulicę króla i namaścili go nad Gichonem na króla kapłan Sadok i prorok Natan i sprowadzili go stamtąd wśród oznak radości, tak, że miasto jest poruszone i stąd ta wrzawa, którą słyszeliście. Już też i Salomon zasiadł na tronie królewskim. Przyszli również słudzy królewscy, aby złożyć życzenia naszemu panu królowi Dawidowi, mówiąc: niechaj Bóg twój jeszcze sławniejszym uczyni imię Salomona niż twoje imię i wyniesie jego tron ponad twój tron. Król zaś skłonił się na swoim łożu. A nadto rzekł król tak: Błogosławiony niech będzie Pan, Bóg Izraela, że sprawił, że jeden z mojego rodu zasiadł dzisiaj na tronie moim i oczy moje mogą go to oglądać. Wtedy wszyscy goście Adoniasza zerwali się przerażeni i rozeszli się każdy swoją drogą. Adoniasz również, bojąc się <clears throat> Salomona, zerwał się, poszedł i uchwycił się narożników ołtarza. Gdy doniesiono o tym Salomonowi, mówiąc: Adoniasz boi się króla Salomona, przeto uchwycił się narożników ołtarza, bo opowiada: niech mi przysięgnie dziś król Salomon, że nie każe ściąć swojego sługi mieczem. Salomon rzekł: jeżeli okaże się zacnym, ani jeden włos jego głowy nie spadnie na ziemię, lecz jeżeli zostanie przyłapany na jakiejś zdradzie, poniesie śmierć. Posłał tedy król Salomon ludzi i ci odciągnęli go od ołtarza, a gdy przyszedł do króla Salomona i oddał mu pokłon, Salomon rzekł do niego: idź do swego domu. A gdy się przybliżył czas zgonu Dawida, dał on jeszcze Salomonowi swojemu synowi takie rozkazy: Ja idę drogą całej ziemi, bądź tedy mocny i okaż się mężem. Przestrzegaj wiernie służby Pana, Boga swego, i chodź Jego drogami, przestrzegając Jego ustaw, Jego przykazań, Jego praw i Jego ustanowień, jak są zapisane w zakonie Mojżeszowym, aby ci się wiodło we wszystkim, co będziesz czynił i wszystko, dokądkolwiek się zwrócisz. Aby i Pan dotrzymał obietnicy, jaką mi dał, mówiąc: jeżeli synowie twoi spełniać będą swoje obowiązki i postępować wobec mnie wiernie z całego swego serca i z całej swojej duszy, to nie braknie ci potomka na tronie Izraela.
Wiadomo ci także, co mi uczynił Joab, syn Serui, co uczynił dwom wodzom zastępów izraelskich, Abnerowi, synowi Nera, i Amasie, synowi Jetera, których zamordował i za krew przelaną na wojnie dokonał pomsty w czasie pokoju i krwią niewinną splamił swój pas, który nosił na swoich biodrach, i sandały, które miał na swoich nogach. Postąpisz, jak ci mądrość twoja podyktuje, lecz nie dopuść, aby jego siwizna w pokoju zeszła do grobu. Synom Barzilaja z Gileadu okazuj łaskę, niechaj będą w gronie tych, którzy jadają u twojego stołu, gdyż tak podchodzili do mnie, gdy ja musiałem uchodzić przed Absalomem, twoim bratem. Jest też u ciebie Szymei, syn Gery, Beniaminita z Bachurim. On złorzeczył mi dotkliwie w dniu, gdy uchodziłem do Mahanaim. Wprawdzie wyszedł mi na spotkanie nad Jordan i ja przysiągłem mu na Pana, nie każę cię ściąć mieczem. Lecz teraz ty nie daruj mu tego, skoroś mąż mądry i zapewne będziesz wiedział, co masz z nim zrobić, aby jego siwizna zbroczona krwią zstąpiła do grobu. Potem spoczął Dawid ze swoimi ojcami i został pochowany w mieście Dawida. 40 lat panował Dawid nad Izraelem. W Hebronie panował 7 lat, a w Jeruzalemie panował 33 lata. I następnym razem w poniedziałek będziemy sobie czytać o Salomonie już na tronie. Kochane, króciuteńko, ale bardzo inspirująco dzisiaj weszliśmy w pierwszą Księgę Królewską. Zachęcam też do samodzielnego czytania w domu, bo czasami gdzieś tam się na spokojnie jakiś fragment zagnieździ w sercu, coś powie, coś przekaże, da jakieś poruszenie. Więc dziękuję, że jesteście tutaj i że możemy razem wspólnie czytać. Cudowności, cudów niepojętych, obfitości łask. <laughs> Życzę wszystkim. Do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam.